Dobra, to ja nazywam się Kamil Stanuch. Krzysiek trochę mnie uprzedził z pytaniem, bo chciałem wam na początku zadać pytanie, kto z was był na pierwszym KrakSpocie w tym roku poświęconym porażkom? Dobra, dwie osoby. Nie, nawet trzy. Okej, tam Paweł Nowak miał taką bardzo fajną prezentację o zabiciu Waltera Mitty. Walter Mitty to była taki bohater, który miał bardzo bujne przygody, tylko że wszystko to działo się w jego głowie, czyli on nic tak naprawdę w tym kierunku nie robił. Ja też postanowiłem, że sięgnę do przykładu z literatury. Wyświetla się? Wyświetla się. Kto poznaje, kto to jest? Tesla? Nie. To jest Kafka. Ktoś czytał Kafkę? Proces? Dobra. No. On napisał takie opowiadanie Przed prawem, które wydaje mi się, że dość dobrze będzie oddawać charakter dzisiejszego tematu, czyli budowania produktów. I na tym opowiadaniu chciałbym trochę oprzeć moją prezentację. Opowiadanie jest bardzo krótkie i fabuła jest taka, że przed prawem, przed wejściem do prawa stoi strażnik i przychodzi tam człowiek ze wsi, który chce przejść przez tą bramę i pyta się, czy może przejść. Strażnik mówi mu, że tak, tylko nie teraz. No więc mężczyzna i strażnik usuwa się, bo ta brama nie ma drzwi. I ten człowiek jest bardzo zaciekawiony, więc wychyla się i zagląda, co tam jest za tymi drzwiami. Strażnik, widząc to, uśmiecha się i mówi, jeśli chcesz, możesz przejść przez tą bramę, tylko pamiętaj, że ja jestem potężny, a za tą bramą są jeszcze kolejni strażnicy, którzy są potężniejsi ode mnie. Nawet ja nie jestem w stanie zdzierżyć wzroku trzeciego strażnika. No więc ten człowiek ze wsi się nieco zląkł, wycofał się, postanowił, że poczeka. Strażnik nawet mu dał krzesło i on usiadł na tym krześle i czekał tak dniami, tygodniami, latami. I przychodząc do tego strażnika, on przyszedł z tej wsi, mając pakunek pełen różnych skarbów, kosztowności i zaczął przekupywać tego strażnika. I strażnik powiedział, że dostając te kosztowności, powiedział, że przyjmę je, żebyś nie pomyślał, że czegoś zaniedbałeś. I tak mijały lata i ten biedny człowiek starzał się, dziecinniał i zaczął, nawet zaprzyjaźnił się z pchłami na płaszczu tego mężczyzny i zaczął te pchły przekupywać. I u kresu śmierci on, leżąc już nieopodal tego strażnika, wyszeptał, pytając się prawnika, czemu jeśli wszyscy pragną prawa, to czemu nikt przez te wszystkie lata nie próbował przejść przez tą bramę? Na co strażnik nachylił się i powiedział mu, że Tylko ty mogłeś przejść przez tą bramę i ona była tylko dla ciebie. Teraz ja ją zamykam i odchodzę. No i tak kończy się to opowiadanie. Jak się pewnie domyślacie, ono miało przez lata wiele wykładni, wiele, wiele interpretacji i może się odnieść do wielu aspektów w życiu. No mi się wydaje, że ono dość dobrze odnosi się do rozwoju produktu i robienia startupu i w ogóle firmy. Ja wam dzisiaj na pewno nie powiem, jak robić dobrze produkty, czy jak zbudować dobrą firmę. My 2 lata temu stworzyliśmy coś takiego jak Nearbox. To miał być taki geolokalizacyjny Twitter. No i były konkursy, rozbijaliśmy się na konferencjach, prezentowaliśmy to, dostaliśmy nawet inwestycje. Była Dolina Krzemowa. I po roku mieliśmy 1777 użytkowników. Czyli była to katastrofalna porażka. Może za wcześnie wycofaliśmy się i odeszliśmy z tej naszej bramy do prawa, ale przez pewien czas byliśmy sceptyczni co do startupu. Znaczy jak słyszeliśmy słowo startup, to nam się otwierał nóż w kieszeni i powróciliśmy do pracy jako software house, czyli jako Sigma Point. Bez ambicji na miliardową firmę, bo praca jako firma usługowa to nie jest skalowalny biznes, ale jest to dobry biznes. Robiliśmy i my zajmujemy się aplikacjami mobilnymi, tworzyliśmy aplikacje mobilne dla klientów. I w marcu tego roku, w lutym tego roku pozyskaliśmy klienta z Wielkiej Brytanii. To była sieć reklamowa, sieć reklamy RTB, która poprosiła nas, żebyśmy im zbudowali SDK. Tak, SDK to jest taki pasek kodu, który deweloperzy aplikacji mobilnych będą mogli wsadzić, tak jak wsadzacie na przykład taki pasek z AdSense'a i oni będą mogli w tych aplikacjach mobilnych wyświetlać reklamy. Czyli powiększa im się baza klientów i sieć po prostu tej reklamy. No i my to zbudowaliśmy, byliśmy zupełnie zieloni, jak chodzi o rynek reklamy mobilnej, tym bardziej rynek RTB, więc zaczęliśmy drążyć, jakie tam są problemy. Problem jest taki, wszyscy mam nadzieję kojarzą cookiesy, prawda? Jak działają cookiesy. Jak wchodzicie do sklepu, przeglądacie coś na Allegro, to później wam się wyświetla na Facebooku, albo śledzi was reklama jakiejś koszuli, czy innych spodni, czy tostera, prawda? Na tym polega właśnie RTB, że na podstawie cookiesów, czyli tego, na jakich stronach byliście, po prostu wyświetlają wam się reklamy, mówiąc krótko. Problem z aplikacjami mobilnymi jest taki, że tamtych cookiesów nie ma. Czyli to, co wam się wyświetla w aplikacji mobilnej, jak gracie w Angry Birdsy na Androidzie, tą darmową wersję, te reklamy często nie są relevantne, bo nie wiemy, co wy robicie na desktopie. My pomyśleliśmy, no dobra, ale z poziomu aplikacji mobilnej Wiemy, jakie są inne aplikacje w telefonie. To aplikacja ma do tego dostęp. Postawiliśmy sobie takie pytanie, czy można by taki produkt stworzyć? Nazwaliśmy go Koala Metrics. Nazwa to był zupełny przypadek, czemu Koala. Czy na podstawie 5 aplikacji mobilnych da się coś powiedzieć o człowieku? Jak myślicie, kto jest właścicielem takiej aplikacji, tego telefonu?
Kobieta.
Dobra, czemu?
Jest matka, bo ma Pinteresta i ma...
Proszę? A chyba tobie, Kasia, to pokazywałem, więc ty nie powinnaś. No dobra. No dobra, no to kontynuuj, bo dobrze ci idzie.
Jest matką, bo ma aplikację dla Igreka. Ambitną zawodowo, bo ma LinkedIna. I prawdopodobnie pracuje w mediach, bo ma chyba Facebook, bo tam o Pages.
I dużo jeździ autem.
No i tam jest GPS, tak?
Dobra. No dobrze, dobrze. Tak, właśnie o to chodzi. Dobra, więc Kasia wypatrzyła całą ideę. Co pokazuje, że da się to zrobić i no i my założyliśmy sobie, że może taką technologię da się opracować i może będzie na to popyt. I my zrobimy też takie SDK, które każdy deweloper będzie mógł wsadzić w swoją aplikację i to SDK będzie się komunikować z naszymi serwerami i my będziemy wypluwać ten profil. No to mamy potencjalnego klienta w postaci tej sieci, dla której to robimy. No i można by było zacząć pracę. My sobie powiedzieliśmy, że nie. Znaczy przyjęliśmy, że tak się sparzyliśmy, że nie warto się na to rzucać. I to była świetna decyzja. To działa? Działa. Dobra, to znaczy ten sceptycyzm, z którym podeszliśmy do tego, zbawił nas. A dlaczego? Co było takie zbawienne? To, że w przeciwieństwie do tego człowieka z opowiadania nie mieliśmy kosztowności, nie mieliśmy inwestycji. Nikt nie inwestuje w software house'y, bo software house to nie jest coś, co będzie skalowalne. I software house'y mają to do siebie, co jest bardzo fajne, że od pierwszego dnia muszą zarabiać. Czyli trzeba pozyskać klienta, żeby były pieniądze. Nie ma budowania produktu przez 2-3 miesiące, tylko każdą rzecz trzeba optymalizować. Więc my, nie mając czasu na to, musieliśmy przemyśleć, ok, czy w ogóle jest to wykonalne. Okazało się, że jest to wykonalne, więc zbudowaliśmy jakieś takie szybkie MVP, wrzuciliśmy to do Google Play'a, do App Store'a, Przeszło, okazało się, że działa. Tylko ważniejsze pytanie było, czy ktokolwiek jest tym zainteresowany. Jeden klient to jest za mało. W momencie, kiedy wiedzieliśmy, że to działa, zrobiliśmy ten nieszczęsny landing page, co robi każdy startup, jak jeszcze nic nie ma. Tylko nadzieja, że ktoś przyjdzie z tego landing page'a i podpromujemy to w Google AdWords i nagle sieci reklamowe się pojawią i zostawią maila, no byłaby złudna. Więc nauczka była taka, że nie należy pukać do jednych drzwi. I tu zaczyna się cała przygoda. My mamy 11 osób w firmie, większość to są programiści, więc tutaj spadła na mnie rola, żeby to zwalidować. To znaczy, czyli przyjęliśmy, że dopiero jak ktoś powie tak, chcę to kupić, to wtedy to zbudujemy. Czyli potraktujemy to jak zwykłego klienta, który przychodzi do nas, podpisujemy umowę i zaczynamy robić i po 3-4 miesiącach jest płatność. Więc to jest ta część o spamowaniu na LinkedInie. Znaczy ja zrobiłem sobie listę 461 sieci reklamowych, sieci reklamy mobilnej i zacząłem tych ludzi szukać na LinkedInie. A na LinkedInie wysłałem 46 maili. Jeszcze wysłałem też maile takie do ludzi, których miałem po prostu maile. No i miałem response rate, 21 osób mi odpowiedziało, umówiłem się na 8 Skype'ów, czyli łącznie z tymi mailami był jakiś response rate na poziomie 60%. Ja pisałem do jakichś co-founderów, do prezesów i oni mi odpisywali, prawda? To, co nas znowu uratowało, to to, że przyjęliśmy, że ta technologia będzie tylko, ten produkt będzie tylko dla sieci reklamowych. Sieci reklamy mobilnej RTB, czyli bardzo wąski target. I kilka chciałem wam takich tipów sprzedać. Znaczy, budowanie produktu tak naprawdę 20% to jest budowanie, czyli ten development. Podejrzewam, że 80% to jest to, co się dzieje dookoła. Znaczy, pierwsza rzecz to nie bądźcie sprzedawcą. Nikt nie lubi sprzedawców. Takiego maila, nie wiem, czy no pewnie na pewno dostajecie tego typu maile. Czyli na kilometr widać, że to jest mail wysłany z szablonu. Telemarketerów nie lubimy nie dlatego, że dzwonią o godzinie 13, kiedy jemy obiad w niedzielę, tylko dlatego, że piszą po prostu, mają tą samą formułkę, nie traktują nas osobiście. Za takim mailem stoi taka laska z Photostocka. Nikt nie lubi takich ludzi, więc takimi ludźmi też nie bądźcie. To jest mail, którego ja wysyłałem. I on jest bardzo wystudiowany. Jak spojrzycie, To jest gość, który jest szef... No dobra, zasłoniłem go, bo nie będę pokazywał. W każdym razie ja wystudiowałem wszystko w tym mailu. Temat, jak widzicie, był z małej litery pisany, żeby było tak spontanicznie, prawda? Czasem nawet próbowałem robić literówkę w temacie, żeby wyglądało, że pisał to rzeczywiście człowiek, prawda? Temat napakowałem słowami kluczowymi, z którymi związany był ten człowiek. I co najważniejsze, pisałem magiczne słowo, znaczy request, prośba. Nic nie sprzedawałem. I jeszcze magiczniejsze słowo, czyli że proszę tylko, nie sprzedaję nic, proszę tylko o feedback. Prawda? No i to chyba zadziałało, że ci ludzie mi odpisywali. Umawialiśmy się na Skype i najfajniejsza sytuacja była, kiedy umówiliśmy się z jedną siecią reklamową z Niemiec, AdSquare. Oni robili coś takiego jak my, tylko na podstawie geolokalizacji, czyli jak przychodzicie do banku PKO BP i później idziecie do przedszkola, to znaczy, że jesteście prawdopodobnie rodzicem, który ma konto w banku PKO BP, prawda? I my z nimi, tam napisałem chyba do jakiegoś project managera, on skierował mnie do sekretarki i ta sekretarka umówiła nas z ich CTO. I zupełnie się nie zrozumieliśmy, bo oni podczas rozmowy myśleli, że my jesteśmy już takim dużym graczem, że mamy tam stronę i chcieli kupić od nas milion tych takich mobilowych cookiesów, czyli Ad ID. I pytali się, za ile byśmy to sprzedali i jakie są warunki dealu. I my powiedzieliśmy, że my nic nie mamy, tylko szukamy feedbacku. No i oni się trochę zmieszali i powiedzieli, no to jak będziecie coś mieli, to pogadamy. I to był sygnał, że warto to zbudować. I w tym czasie pojawił się ten dinozaur z tematu, o którym wam pisałem. I tym dinozaurem był T-Mobile. Też przypadek. Jesteśmy w Hubraumie i tam pokazaliśmy ekipie z Hubraumu, nad czym pracujemy. I okazało się, że oni się tym zainteresowali. Wzięliśmy udział w Telecom Innovation Contest, wygraliśmy ten konkurs i okazało się, że Telekom może mieć też jakiś interes w wykorzystaniu tej technologii. Dlaczego to jest dinozaur? Często w tym środowisku startupowym mówi się, że korporacje są nudne, że tam się nic nie nauczycie i że to są takie słonie, ale Kuba Probola z Hubraumu, on miał kiedyś bardzo fajną prezentację i właśnie pokazywał, że Telekom to nie jest taki słoń. To jest raczej dinozaur, który wciąż ma kły i 15 milionów klientów. I może dużo. No i tak zaczął się ten nasz taniec przysłowiowy z dinozaurem, o którym pewnie chcę teraz dłużej powiedzieć. Zabicie swojego strażnika. W tym opowiadaniu Kafki ten strażnik to jest tak naprawdę uosobienie nas samych. Znaczy to jest ktoś, kogo sobie sami tworzymy i mówimy, że nie, jeszcze nie powinienem podejmować telefonu i dzwonić do klienta i nie powinienem wysyłać maila. My jak spamowaliśmy tych ludzi na LinkedInie, to jedyne co miałem, to miałem PDF-a z pitch deckiem. I jeszcze ten pitch deck był na tyle, okazało się, nietrafny, że jak wysłałem do jednego Amerykanina, później się umówiłem z nim na Skype'a, to on mi grzecznie powiedział, że wiesz co, no tam masz w tym decku takiego slajda, gdzie wskazujesz, że na przykład kobiety można rozpoznawać na podstawie aplikacji Period Tracker do śledzenia okresu i że wiesz, jak to się pokaże gdzieś na jakimś spotkaniu zarządu, to możesz nie trafić w ich gusta, prawda? No więc no, nie byłem przygotowany do tego. No i może się wydawać, że tym bardziej nie byliśmy przygotowani do starcia z kimś z tak dużym klientem jak T-Mobile, czyli Enterprise, który wymaga i jest roszczeniowy i może być roszczeniowy. I znów uratowało nas to, że nie mieliśmy nic. To znaczy produkt zaczęliśmy robić gdzieś po godzinach, gdzieś między projektami i on nie był w pełni dopracowany. Znaczy działał, kupiliśmy template, gdzie to podpięliśmy. Ten backend, który został stworzony, on nie był na milion czy 15 klientów, tylko na początek był może na 1000 klientów do jakiegoś testu pilotażowego. Co więcej, nie przejmowaliśmy się właśnie tym, że gdzieś stoi ten nasz wewnętrzny strażnik, bo wywaliło się kilka rzeczy. Jarek, który z działu nas w całym tym procesie, on napisał, że wiecie co, panel trochę wolno działa, ten panel analityczny. No i my się przeraziliśmy, że kurczę, jak to wolno działa, a oni to testują, to pewnie się zniechęcą. I ja napisałem, że zaraz siadamy nad tym i cały team mobilizujemy. I on odpisał, że nie, to spoko, to nie jest jakiś problem, tylko później pomyślcie, czy nie da się tego naprawić. No i kolejna nauczka. Pamiętacie, co powiedział strażnik, jak go przekupywał ten nieszczęsny człowiek, że biorę tylko, żebyś był spokojny, żeś nie zadbał niczego. I podobnie może być, jeśli współpracujecie z wielką firmą, że ona będzie was prosić o jakieś feature'y dodatkowe. Tak mieliśmy z dyrektorem marketingu w Czechach. On powiedział, że a czy będzie taka możliwość, żebym ja sobie sprawdził, jak się zmieniają te persony, te profile na przestrzeni kilku miesięcy. My tego oczywiście nie zaimplementowaliśmy, co więcej, w tamtej wersji mieliśmy tylko wgląd w dzień wstecz, prawda? No i powiedzieliśmy, bo nie mieliśmy na to zasobów po prostu, żeby to teraz zrobić, powiedzieliśmy, że w docelowej wersji tak, to będzie.
Czyli nie ulegajcie temu. Dlaczego? Bo duże enterprise'y, one mogą was ciągnąć przez 6 czy 12 miesięcy, bo tak wyglądają te cykle sprzedażowe w dużej firmie. I to nie jest ich wina. Znaczy oni nie to, że nie chcą, tylko po prostu taka jest struktura, taka jest decyzyjność. I też no, powiem dość dosadnie, ale dużej firmy nie interesuje wasze rozwiązanie. To jest też slajd właśnie z Hubraumu. Niestety, jeśli ktoś ma 15 milionów klientów i ci klienci codziennie narzekają na Facebooku, na Twitterze i dzwonią, to mają większy problem niż wasze innowacyjne rozwiązanie. Zawsze w takiej dużej firmie musicie znaleźć tak zwanego czempiona, czyli kogoś, kto sam będzie ciągnął wszystkich, żeby wdrożył wasze rozwiązanie. I niestety prawda jest taka, że to jest jakby to, czym chcę zakończyć i czym kończy się to opowiadanie, a może trochę motywacyjnie, ale że tędy nie mógł przejść nikt inny prócz ciebie, gdyż to wejście było przeznaczone tylko dla ciebie. To znaczy w dużej firmie piłeczka jest zawsze po waszej stronie i ludzie tam nie powiedzą, czego chcą, tylko trzeba im podsuwać to. Jeśli nie będziecie ciągnąć tematu, jeśli nie będziecie dzwonić, jeśli nie będziecie sami dawać rozwiązania od A do Z, to to umrze. I pewnie powinienem zakończyć jakimś takim, nie wiem, super konkluzją. No tej konkluzji w naszym przypadku jeszcze nie ma, znaczy nie możemy jej ogłosić. Pewnie za jakiś miesiąc czy dwa ogłosimy, co nam się udało zrobić. I to tyle.
Jak jest napisane, czy są jakieś pytania? To już idę, idę.
W swojej prezentacji mówiłeś, żeby nie być typowym sprzedawcą. To w jaki sposób wy pozyskujecie klientów w takim razie do swojej firmy?
Dobra, teraz powiem taki typowo sprzedażowy tekst, czyli najlepszym modelem biznesowym jest jakość. Znaczy my głównie klientów pozyskujemy przez rekomendacje, ale to jest jakby specyfika firmy usługowej czy software house'u. Czyli zrobiliśmy coś dobrze, klienci nas polecają. Dlaczego też to wybieramy? Bo jeśli pracujemy z dobrym klientem, to on pewnie też zna ludzi z, że tak powiem, z podobnym kapitałem kulturowym, prawda? I takich nas I takich klientów nam ściągnie. Pewnie to jest do jakiegoś stopnia błąd. Teraz zaczęliśmy aktywniej pozyskiwać, ale dla nas najlepiej, w naszym przypadku najlepiej działa po prostu networking. Czyli rozmawiasz i chyba, no nie wiem, no ze sprzedażą to jest jak z randkowaniem czy umawianiem się. To znaczy, jeśli jesteś zdesperowany, to klient to pozna i nie będzie chciał z tobą współpracować, prawda? Więc klientów trzeba pozyskiwać w momencie, kiedy masz tych klientów i po prostu się networkować i nie wiem, to działa w naszym przypadku. W przypadku innych sądzę, że trzeba po prostu aktywnie sprzedawać i przyjąć jakiś lejek, że wykonujesz 10 telefonów, 3 spotkania i jedna sprzedaż. Nie wiem, czy odpowiedziałem na twoje pytanie.
Znaczy mi chodziło o to na przykład, że mówisz o tym networkowaniu, ale z kim w takim razie? No bo to jest
Ze wszystkimi, ze wszystkimi. Pierwszego klienta, jakiego my poznaliśmy, to było na evencie AIP, suto zakrapianym Johnny Walkerem. Nie? I tam po prostu ktoś podszedł, bo pamiętał nas, że my robimy aplikacje mobilne i skonektował nas z kimś. No, jest to takie amerykańskie słowo serendipity, nie? Gdzie maksymalizujesz szczęście i rozmawiasz z ludźmi, którzy potencjalnie nie pomogą ci, prawda? No i tyle.